Czy ksiądz powinien się podobać?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, święty monitorze, ksiądz Piotr Piekło.
I ksiądz Wojtek Iwanecki.
Pytanie, trochę clickbait, ale też tem- <laughs> temat tego odcinka. Chcemy porozmawiać o tym, czy powinniśmy się sobie podobać. No my akurat jesteśmy księżmi, ale <laughs> więc ksiądz, czy ksiądz się powinien podobać? Sobie? E, co? Innym?
Tak.
Panu Bogu.
I Panu Bogu.
I tak naprawdę to dotyka wszystkich was, no bo każdy z nas się podoba lub się nie podoba sobie, innym. No Panu Bogu to wszyscy się podobamy, ale o tym za chwilę. A powodem, dla którego kręcimy ten odcinek, jest pytanie, które na pewno sobie teraz zadajecie, czyli...
Czyli dlaczego Piekło zgolił brodę? <laughs> Albo dlaczego Iwanecki ją dalej ma?
Ja i dlaczego ja... Normalnie jak Stańczyk się rozmawia, to co ty zrobiłeś? Nie konsultowałeś tego ze mną.
<laughs>
To jest po prostu dramat, proszę państwa.
Ale zadano mi to pytanie. Moi uczniowie zadali mi pytanie, dlaczego ksiądz zgolił brodę?
Się nie dziwię. Jaka jest odpowiedź na to pytanie?
Odpowiedź na to pytanie jest takie, taka, że nigdy nie miałem brody wcześniej.
No.
Zapuściłem ją pod wpływem moich yy, uczniów. Ciebie też trochę, ale podejrzewam, że oni bardzo chcieli zobaczyć, jak będzie Piekło wyglądał z brodą. I czy będzie wyglądał tak jak Iwanecki. I czy dalej będzie sobie, <laughs> będą do siebie podobni, jak bracia.
<laughs> Jeszcze bardziej. Jeszcze jak?
<laughs> Jeszcze jak.
No i co?
No i co? Co powiedziałem?
Eksperyment z brodą.
Nigdy nie miałem brody.
No.
Zapuściłem ją.
No.
Przeżyłem te dwa tygodnie drapania, ale drapania, drapania, drapania i, i zapuszczania.
Więcej niż... Aha, dwa tygodnie, okej, dobra, zapuszczanie.
I, i potem, potem z ciekawością zastanawiałem się, znaczy tak patrzyłem w lustro i, i jak wyglądam.
Mhm.
Czy nie jest najgorzej? Chyba, chyba nie było najgorzej. Natomiast potem pojawiło się nowe pytanie, jak będę wyglądał, kiedy zgolę. To znaczy, czy...
Ale to wiedziałeś, jak wyglądasz, jak zgolisz.
No, ale właśnie już nie pamiętałem tego, bo chciałem zobaczyć ten szok, nie? Przeżyć, zobaczyć, jak to jest, jak się, jak się z, z, zgala brodę.
Zgala?
Zgala, jak się goli brodę, jak się ją zeruje.
No.
No, <laughs> wyzerować brodę. I to było super. I wyzerowałem brodę, ale jeszcze jeden, jeszcze był motyw religijny taki trochę.
O.
Bo zgoliłem brodę w Wielką Sobotę przed Wigilią Paschalną.
A, nowy człowiek.
I wyszedłem jako nowy człowiek, nowy ja, zmartwychwstanie.
Zmartwychwstanie Piotra P.
No. I jest w ogóle super.
No, no temat, <laughs> temat, słuchajcie, tego dotyczy, bo zastanawialiśmy się właśnie nad tym, czy, czy, czy takie podobanie się sobie, no to jest zawsze chyba będzie aktualne, nie? No bo jednak człowiek ma takie E, rozterki, kompleksy w młodości z tym związane.
Miałeś?
E, miałem, oczywiście, oczywiście, że miałem. Ja zawsze byłem, miałem kompleksy, że, że jestem, jasne, że jestem gruby.
Serio? Wojtek Iwanecki miał kompleksy.
Ja miałem, bo ja byłem gruby.
Gruby byłeś.
Tak fest. Znaczy, kurczę, fest.
Poważnie. Znaczy, no.
Wtedy mi się wydawało, że fest.
Mhm.
<laughs> Teraz to nie wiem, jakbym na to patrzył, ale, ale ja dopiero po osiemnastym roku życia zacząłem yy, zrzucać tak dość mocno. I też rosnąć do góry, znaczy rosnąć do góry wcześniej, ale tak zrzucać, no. Więc potem stałem się znowu chudy. I przez długie lata byłem chudy. Teraz jestem taki średni. Ale byłem ostatnio na poście Daniela, więc jest lepiej niż było. Post Daniela polecam. <laughs> Ale to było przed świętami. Wtedy można było pościć, bo teraz się nie pości.
Ale teraz się nie pości, bo teraz są święta.
Są święta.
Jest okres wielkanocny.
Tak jest.
Tak.
Amen.
Mm. Ja też miałem kompleks. Pamiętam taką historię. Byłem w, historia z życia, byłem w podstawówce.
Historia z życia.
To była chyba, nie wiem, szósta, siódma, ósma klasa, gdzieś jakaś końcówka, bo wiem już, że to było dla mnie istotne, czy się podobam. Bo chyba jakoś tak wcześniej to nie, nie zadawałem sobie nigdy tego pytania, czy się, czy, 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 czy się podobam i no przede wszystkim, czy się podobam płci przeciwnej.
No to chyba tak naturalnie jakoś jest, nie? Mm, mm, mm.
To we mnie było. I pamiętam, jak moja koleżanka, żeśmy pokłócili się na lekcji, znaczy na przerwie, to była przerwa akurat, no ale w szkole, w sali, w klasie i ona powiedziała, ja to pamiętam, wiem, kto to był.
<laughs> Do dziś.
Do dziś, ja to, ja to pamiętam, ja wielu rzeczy nie pamiętam, ale to pamiętam, kiedy ona powiedziała, bo ja jej coś powiedziałem, ona się poczuła taka urażona i powiedziała: Piotr, ty wiesz, że ty urodą nie grzeszysz.
Mm.
I to, ale zabolało.
<laughs> Pocisk.
No, zabolało jakoś tak, no.
Mm. No ale to takie rzeczy bolą ludzi, nie? No ja myślę, że każdy z, z nas ma takie, e, wiesz, historie, kiedy, kiedy, kiedy się poczuł właśnie taki, no nieładny, nie, nie, niechciany, ale taki właśnie w takim sensie nieakceptowany ze, ze względu na wygląd, nie? Ze względu na to, jak...
To wiesz, że może nas ktoś teraz oglądać, kto sobie pomyśli tak, nie? No, no wam się fajnie mówi na przykład, nie? O tym, że a, byłem gruby, coś, nie? I, i, i nie, miałem nadwagę, nie? Ktoś patrzy na nas i sobie myśli, bo no nie jest najgorzej. Chyba tak obiektywnie możemy spojrzeć na to, nie? Że nie?
<laughs> Jeżeli nie możemy na siebie spojrzeć obiektywnie.
<laughs> Nie, że obiektywnie. No, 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 no nie jest najgorzej, nie?
Nie jest najgorzej. <laughs>
Zdarzyło ci się, że ktoś ci powiedział, że jesteś przystojnym księdzem.
Zdarzyło mi się.
Jakaś babcia.
Nie tylko.
Babcie. Nie, nie, nie wracajmy do tego.
Nie wracajmy do tego.
A, dobra.
<laughs>
Ale ja to zauważyłem, że, że babcie często tak mówią nam. Zauważyłem, że w pewnym wieku to już nie, się nie przejmujesz tym, jak wypadniesz i, i ten, nie?
No może, może, może tobie babcie tak mówią, no.
Tak, no mi mówią babcie. Mi mówią babcie i, i ten, nie? Jaki ładniutki ksiądz, <laughs> jaki przystojny. No to jest fajne, miłe, nie? No wiem, że, że nie jest jakoś tak, że no wiadomo, nie jestem Leonardo DiCaprio, nie? Ale nie jest najgorzej. Natomiast właśnie, co w momencie, w którym, w którym ktoś nie, nie pozbył się tych kompleksów, nie?
Mm.
To nie było tak jak w naszym przypadku, no tak, tak myślę, że, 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 że tak było w twoim, że wiesz, na jakimś etapie dorastania, że, że kiedy szukałeś, nie?
No tak. Tak, no ale też, też wiesz, cały czas, no...
Ja myślę, że, że życie dostarcza nam też nowych kompleksów. No bo wiesz, yy, nie wiem, wypadają ci włosy, no nie, na przykład mi, <laughs> tak, ale, albo zęby, albo nie wiem, no, no starzejemy się, wiadomo, zmarszczki tak, i, i potrzeba takiej dużej akceptacji no, siebie, nie?
Albo z- z- zęby nie masz. Ja nie jestem.
I ta akceptacja dla nas też osób wierzących na pewno, no, pierwszym źródłem tej akceptacji jest to, że widzę się oczami Pana Boga. I wiesz, ja sobie tak to wyobrażam, nie? Że Pan Bóg na mnie patrzy zawsze z miłością, nie? I yy, w mojej modlitwie, nie wiem, w adoracji Najświętszego Sakramentu, kiedy ja się na Niego patrzę, a tak naprawdę to On się patrzy na mnie, nie? To yy, widzę po prostu, znaczy staram się wyobrazić sobie ten wzrok, taki kochający wzrok, nie? Jak ktoś tak na ciebie patrzy, wiesz, z taką miłością, no to, to od razu się czujesz właśnie akceptowany, dobrze i tak dalej, nie? Więc to jest, myślę, taka pierwsza rzecz yy, do uświadomienia sobie, nie? Że jestem kochany przez Boga taki, jaki jestem, nie? W tym ciele, jakim jestem, bo ciało jest dobre, zresztą zmartwychwstanie ciała, <laughs> niedawno świętowaliśmy, yy, nie, Wielkanoc, więc no, no dla mnie to jest pierwsza rzecz, nie? Którą jako też osoba wierząca, wiadomo, z takiej perspektywy wiary, ale jednak sobie staram się uświadamiać, no bo, bo cały czas będzie coś, z czym będę się zmagał, nie? W sensie, wiesz, no zawsze mógłbym być lepszy, wystarczy, że odpalę Instagrama, to widzę ludzi, wiesz, super doskonałych, w ogóle wyrzeźbionych, kurczę, dłutem albo skalpelem, <laughs> nie wiem czym, yy, albo botoksem. Natomiast, wiesz, no ja jasne, że nie jestem doskonały w sensie też fizycznym, no wiadomo, że duchowym, moralnym też pewnie nie, ale, yy, ale jednak wiem, że Pan Bóg mnie kocha takim, jakim jestem, nie? I, i, i to jest pierwsza rzecz chyba, nie? Taki pierwszy krok do akceptacji. Znaczy dla mnie oczywiście.
I Pan Bóg przede wszystkim patrzy na wnętrze, nie? Bo też no, nasze ciało, ono nawet jeżeli ma jakieś mankamenty i niedoskonałości, to w niebie ono będzie przebóstwione. Kiedyś żeśmy rozmawiali na ten temat, czyli, czyli nie będziemy doświadczać na pewno żadnego braku związanego z naszym, z naszym, z naszą cielesnością.
No, no, no.
Po prostu będziemy się sobie podobać w pełni. No bo nie może być inaczej.
Mhm.
Więc to, co tutaj, to czego doświadczam tutaj, jest czasowe. To też jest na pewno ważne, żeby to wziąć pod uwagę. I, i to, co się tak naprawdę liczy, to jest wnętrze, nie? I to nie są jakieś takie puste, puste hasła, tylko jest ważne, żeby ktoś to zauważył.
Tak.
To jest też istotne, że świadomość tego, jak na mnie patrzy Pan Bóg, głęboka wiara w to, że, że, że On patrzy z miłością, tak jak powiedziałeś, że ma świadomość tego, czy ja daje mi tą świadomość, że to jest czasowe, że może nie warto się na tym skupiać, nie na tych niedoskonałościach, ale ważne jest, jak na nas patrzą inni i jak my też patrzymy na innych i jak budujemy w szczerości swojego serca świadomość innych o ich wyglądzie.
Mhm. Mhm. No to się wiąże, myślę, tak, tak.
Bo, bo myślę, że czasami warto komuś powiedzieć, że w relacji z nim przeszkadza mi coś w jego wyglądzie.
Mhm.
Że to wymaga oczywiście głębokiej relacji, przyjaźni, że nie mówimy tego <laughs> o sobie.
Ej, ty, brzydki jesteś.
Nie.
Nie, ale no, no, a z drugiej strony można też powiedzieć na odwrót, że wiesz, że właśnie, że coś tak pozytywnie nie zauważamy, wiesz, że ładna sukienka, nie wiem, pięknie w tym wyglądasz, albo e, o, widzę, że ćwiczysz, nie, wiesz, jakieś takie, no może to są takie, ale nie, no, no wiesz, żeby też tak pozytywnie to budować, no, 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 no bo, bo można mówić o defektach, ale też myślę, że warto zauważyć te, te plusy.
Mógłbyś... <laughs> Wow.
Każdy też ma jakieś, nie, jakieś mocne strony, także tego wyglądu zewnętrznego, nie?
Więc, więc szczerość i budowanie w sobie. I to jest też ważne, żeby to robić od samego początku, bo no, znam ludzi, którzy, którzy nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, natomiast nie mają z tym najmniejszego problemu.
Mhm. Wszystko jest w głowie.
Nie? Tak. I, i też ja patrząc na nich, nie skupiam się na tych niedoskonałościach.
Mhm.
Dlatego, że, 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 że nawet mi to przez głowę nie przejdzie, <laughs> nie? Że, że widzę po prostu fajnych, super ludzi, którzy pewnych siebie, akceptujących siebie, ale właśnie wiem, że to jest jakaś, jakiś proces i, i, i trzeba też właśnie tak też no, wzrastać w tym, nie?
No tak. No tak, pewnych siebie, akceptujących siebie. Do... Mhm.
W tej, w tej akceptacji siebie.
No jak ktoś, wiesz, tak już mega nie akceptuje i teraz sięga po ten skalpel, <laughs> albo, tak, albo po silikon, albo nie wiem po co jeszcze, botoks.
Czyli kwestia medycyny estetycznej. Czy to jest grzech?
To jest grzech. Czy grzechem jest korzystać z takich rzeczy? Tun, tun, tun. Ksiądz Piotr odpowiada, ekspert.
Jeszcze nie znalazłem dokumentu Kościoła, w którym by była na ten temat mowa.
Nie ma takiego dokumentu Kościoła?
W katechizmie? Nie? Ciekawe, czy w katechizmie coś jest.
Nie sprawdzaliśmy.
Nie sprawdzaliśmy, nie przygotowaliśmy się.
Ale wstyd. Natomiast no, na pewno ważne jest to, czy wiesz, nie ma.
Nie ma. Nie ma, no. Nie ma.
Na pewno ważne jest to, czy, czy wiesz, czy nadrabiam jakiś brak związany, nie wiem, z kalectwem, z wypadkiem, z czymś, z jakimś takim defektem, czy też
Czy naprawiam, czy poprawiam?
o, właśnie, to lepiej to nazwałeś.
Jest dobre.
Tak, czy naprawiam, czy poprawiam. No.
Bo w życiu też takim duchowym chodzi o to, żeby naprawić.
Tak.
Że jeżeli jest, nie?
Znaczy, no. I wiesz, i utrzymać w jakiejś dobrej formie, kondycji, nie?
Mhm.
Ale jest taka cienka granica, kiedy ciało staje się bożkiem i no i zaczyna się robić źle, nie? Można przesadzić z treningiem, z dietą, też, bo to wiesz, nie jest medycyna estetyczna, a możesz, wiesz, być tak zafiksowany na punkcie diety, że aż się skończy, kurczę, jakąś anoreksją albo czymś, nie? No ale potem tak samo w medycynie, nie? Wiesz, ktoś się zdecyduje na powiększenie, czy pomniejszenie, czy wycięcie i, i potem jeden zabieg, drugi, trzeci i nagle się okazuje, że są te wszystkie filmy na różnych, nie, takich stacjach, że, że to są karykatury ludzi, kurczę, nie?
Mhm.
Że, że, że ktoś po prostu już w ogóle mu się poprzestawiało i teraz yy, to nie ma nic wspólnego już z naturalnością i z jakimś takim pięknem, nie? Podobaniem się sobie. Cały czas się sobie nie podobam, cały czas coś sobie poprawiam i cały czas się w sobie nie podobam jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. To jest, i to jest straszne, nie? Że jak się przekroczy taką granicę jakiegoś takiego zdrowego rozsądku, myślę, takiej zdrowej akceptacji, no to wtedy, wiesz, to, to nigdy się sobie nie będę podobać, nie? Bo to wszystko tutaj.
W głowie.
To jest istotne, że to mózg jest nie, tym miejscem, w którym, w którym, w, od którego tak naprawdę wszystko zależy, bo tak jak nie wspominałem, no można mieć defekty i, i ich nie zauważać jakby, albo właśnie zauważać je, ma, mieć, mieć w stu procentach ich świadomość, nie?
Mhm. Akceptować, wiesz, jakoś. Mhm.
Ale, ale je akceptować. No, więc ważne, czy, czy jestem dojrzały.
No.
I myślę, że tej dojrzałości można szukać, bo oczywiście, kiedy, kiedy jest jakieś kalectwo, które można naprawić, to, to okej.
Powinniśmy, nie?
Ale w tym poprawianiu, w, tej, w szukaniu tej granicy między naprawianiem a poprawianiem, tak sobie pomyślałem, warto pytać ludzi, którzy są życzliwi, po pierwsze kochają, nie?
Życzliwych nam, nie?
Ale po drugiej stronie, po, z drugiej strony też są mądrzy.
Mhm. No i szczerzy.
I, i, i szczerzy, i blisko nas też.
I wiesz, powie, powiedzą nam prawdę, nie? Wiesz co, na przykład no kolor ci nie pasuje, nie? Albo yy, nie, może już przesadzasz z tą dietą, albo za dużo tych treningów robisz, nie?
Mi się, wiesz, co mi się podobało, jak zapuściłem brodę? Że dużo fajnych ludzi, takich szczerych, potrafiło mi powiedzieć, proszę księdza, fajnie ksiądz wygląda, ale zdarzały się też osoby, które mówiły, proszę księdza, mi się to lepiej bez brody, mi się to nie podoba.
No. Lepiej bez broni. No tak, no.
Mógłby ksiądz zgolić.
No i też nie wszystkim...
I to były ludzie, to byli też właśnie osoby, osoby dojrzałe, nie?
No nie wszystkim się wszystko... Nie wszystkim się wszystko podoba, no i, i to, to jest też dobre, dobre, żeby właśnie tak szczerze, myślę, e, mówić, nie? A cała sprawa jest o tyle ważna, że jak mówimy kochaj bliźniego swego jak siebie samego, no to w tym kochaniu siebie to jest też istotne, nie? Że wiesz, że, że trudno nam pokochać innych, jeżeli sami siebie nie jesteśmy w stanie zaakceptować, jeżeli nie jesteśmy w stanie stanąć przed lustrem i powiedzieć
Uśmiechnąć się.
kocham cię, stary. <laughs> Wojtek, jak ja cię kocham. Nie, no teraz to, to trywializuję, ale no wiesz, nie?
Że ja tak mam czasami. Jak, jak, jak ten.
Nie wątpię, nie wątpię w to.
<laughs> Nie wątpisz.
<laughs> Ja sobie nawet wyobrażam. <laughs> Piekło rozmawia z piekłem.
Nie, no jest taki moment, w którym...
Tylko kto komu daje dojść do słowa, no. Dobra, no nieważne. <laughs> Przepraszam.
Okej. Um, jak już mnie nikt nie słucha, to przynajmniej mogę sobie do, do lustra porozmawiać.
Żarcik. No.
Um,
Także to jest istotna sprawa. To nie chcemy tego strywializować i z tej miłości własnej, takiej dobrej, zdrowej, wynika też miłość drugiego człowieka, czy no, na, na, wzór, na, tej, na wzór miłości własnej kochamy też drugiego, więc o tę miłość własną, taką dobrą, nieegoistyczną, trzeba, trzeba dbać.
to jest istotna sprawa. A tak jak mówiłeś, że przede wszystkim nie tylko ksiądz, każdy z nas powinien się podobać Panu Bogu, to warto też prosić Pana Boga o to, żeby, żeby nam to powiedział, żeby nas o tym zapewnił, żeby dał nam doświadczyć tego, że jesteśmy piękni w Jego oczach. I o to możemy prosić właśnie w modlitwie, więc czas na patrona odcinka i na modlitwę.
A patronem dzisiejszego odcinka jest Joanna.
De Valois.
<laughs> Zawsze chciałem to zrobić. Święta Joanna de Valois pochodziła z Francji, trudny język, pozdrawiam moją siostrę. Córka <laughs> króla Ludwika jedenastego.
Twoja siostra?
Nie, moja siostra po francusku potrafi mówić, a ja nie.
Joanna. Aha, dobra.
Córka króla Ludwika jedenastego urodziła się już z jakimś kalectwem, nie wiadomo do końca jakim, natomiast król ją od razu odesłał. Chciał w ogóle syna mieć oczywiście, no a tutaj jeszcze córka i to kaleka. W wieku dwunastu lat musiała poślubić Ludwika Orleańskiego, księcia, tylko po to, żeby on mógł zostać potem królem Francji. Jak został królem Francji, to się jej pozbył, mówiąc brzydko, stwierdził kanonicznie nieważność małżeństwa, właściwie to postarał się o to stwierdzenie, tak to tam jakoś historycznie było. A ona, mimo tych różnych y, trudności, tego odrzucenia, kalectwa y, czy jakiegoś defektu, y, była księżną Berry i tam y, opiekowała się chorymi, słabszymi, ubogimi, dobrze rządziła y, i założyła y, zgromadzenie zakonne, które niedawno zostało zreaktywowane i nawet zawitało do Polski. Y, pomimo tych różnych trudności ona je wszystkie pokonała y, i jest, myślę, takim świetnym przykładem tego, że można mieć jakiś defekt, jakąś trudność życiową, jakąś skazę na ciele i się nie załamać, a osiągnąć no, świętość, więc to, co najważniejsze.
Świętość.
Dlatego wołamy: Święta Joanno, życzymy Wam, żeby Wasze monitory były święte.
Módl się za nami. I całe wasze życie. I piękne.
Amen.